Rada Kryzysowa zyskała więcej asów w rękawie niż można się było spodziewać. Liliana okazuje się dysponować błogosławieństwem, które jest idealną kontrą na autorytet Syriusz. Koniec końców z gniewem zmierzy się słoneczna księżniczka razem z pieśniarką. Na chciwość ruszy Subaru w towarzystwie świętego Szermierza. Nieczystością i jej dwójką zakapturzonych wojowników zajmą się demoniczny szermierz i tarcza sanktuarium. Ostatnia dwójka wojowników, czyli najznamienitszy z rycerzy oraz Ricardo, wezmą szturmem wieżę kontrolowaną przez łakomstwo. Witajcie zbłąkani internetowcy. Nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, lecz zapraszam was na kolejny materiał z omawiania nowelki Re:Zero. Dzisiaj na taśmę wjeżdża ostatni rozdział tomu osiemnastego pod tytułem Człowiek, którego kiedyś pokocham. Już teraz ostrzegam was przed spoilerami z sezonu trzeciego, a także proszę o łapkę w górę i suba. Standardowo materiał to w większości streszczenie fabuły, zwieńczone krótką opinią o rozdziale i podsumowaniem tego, co wnosi do całości historii. Zatem czas zabrać się za odbijanie panny młodej sprzed ołtarza. Rozdział ma miejsce w świątyni, gdzie Regulus zamierza poślubić Emilię. Półelfka jest prowadzona przed ołtarz przez żony Regulusa, w tym sto osiemdziesiąt cztery, które wcześniej ją uczesały i ubrały w suknię. Arcybiskup mówi Emilii, że wygląda cudownie w sukni ślubnej i nie ma już żadnych wątpliwości co do swojego wyboru jej na żonę. Regulus mówi, że nie mają żadnego kapłana do odprawienia ceremonii, lecz według niego najważniejsza jest miłość dwójki ludzi i przysięga, zaś cała reszta to tylko zwyczajne przedstawienie. Już praktycznie mają rozpoczynać ceremonię zaślubin, gdy Emilia mówi, że ma do Regulusa tylko jedną krótką sprawę. Mówi o wzniosłości wydarzenia, jakim jest ślub. Według półelfki jest to wydarzenie łączące na całe życie dwójkę kochających się ludzi i bez wątpienia jest bardzo ważne. Podkreśla, że jednym z najważniejszych czynników tego wydarzenia jest uczucie, jakie łączy dwójkę równych sobie ludzi. Regulus przyznaje jej rację. Emilia pyta go więc, co w takim razie skłoniło go do wybrania jej na żonę. Arcybiskup oznajmia, że była to tylko twarz półelfki. Regulus rzuca kolejny monolog o tym, jak błahostki, takie jak różnice między małżonkami, doprowadzają do rozpadu małżeństw. Regulus postanowił kochać wiele kobiet tak samo wielką miłością tylko ze względu na twarz, nie patrząc na to, jakie są jego żony. Emilia pyta, dlaczego prawie zabił sto osiemdziesiąt cztery, na co ten odpowiada, że nadal ją kocha i kochać będzie nawet po śmierci, lecz ta zepsuła mu humor i musiała ponieść za to karę. Emilia pyta również, dlaczego nie używa imion swoich żon, a jedynie posługuje się numerami. Arcybiskup używa kolejnego argumentu swojej wypaczonej logiki, mówiąc, że imiona to tylko wymysł ludzi. Na pytanie, czemu zakazał żonom uśmiechów i innych emocji, mówi, że w neutralnej formie bez żadnych uczuć żona jest najpiękniejsza, zaś nieskalana emocjami jest kobietą idealną, z którą nie poróżni go nic. Emilia wspomina o tym, jak Subaru Zdrobniale nazywa ją Emilką, zaś gdy mówi do niej Emilio, to znaczy, że mówi coś niezwykle ważnego. Regulusa wyraźnie irytuje fakt użycia imienia jakiegokolwiek mężczyzny w jego obecności. Pyta wyraźnie zdenerwowany, kim jest Subaru, co wyraźnie niepokoi jego harem. Emilia mówi, że jeszcze nie wie, jak to jest kogoś kochać, lecz wie, że kiedyś kogoś pokocha i już nawet wie kogo. Regulus, słysząc, że Emilia nigdy nie będzie jego, mówi, że nie zamierza żenić się z tak rozwiązłą kobietą i od razu dostaje drzwiami na ryj. W całym zamieszaniu słychać tylko, jak Subaru wyraża swój podziw wobec kopniaka Reinharda, mówiąc, że miał je tylko wyważyć, a on od razu wywalił je na pół świątyni. Święty Szermierz przyznaje, że miało być inaczej, ale trafił Regulusa, więc można uznać, że tak miało być. Regulus wstaje jak gdyby nigdy nic, pytając, kim są dwaj mężczyźni, których nie ma nawet na liście gości. Subaru przedstawia się jako rycerz Emilii i zaklinacz bez ducha, zaś Reinhard mianuje się świętym szermierzem. Oboje przybywają odbić pannę młodą sprzed ołtarza. Rozdział przenosi się na ulicę Pristelli, gdzie wśród grobowej ciszy niepewnym krokiem maszeruje Otto. Gdy cztery drużyny ruszyły odbić wieże kontrolne, on w pojedynkę zamierzał udać się do, do warsztatu Darca, aby odzyskać Księgę Mądrości. Mówi sam do siebie, że nie wierzy w to, w jakim położeniu się znalazł i ciekawi go, co powiedzieliby o nim w domu. Nagle zauważa, że wokół niego jest naprawdę zbyt cicho, co bardzo go niepokoi. Odwraca się, a jego oczom ukazuje się młody chłopak o długich włosach. Już wcześniej czuł się podobnie w jego obecności, dlatego się nie wystraszył. I choć wiedział, kto przed nim stoi, czuł podziw wobec samego siebie, że nie wystraszył się, jak tam w zwyczaju. Przed Ottonem staje Lej Batenkaitos, arcybiskup łakomstwa. Tej walki nie planowali. Rozdział mocny, w sumie mocno cliffhangerowy i widać, że pełni funkcję dopełnienia tego tomu. Nie mówię, że to źle, ten rozdział buduje niezłe napięcie, które przerywa zakończenie rozdziału. Szczególne wyrazy uznania dla sceny, w której Regulus dostaje na ryj drzwiami. Nie mogę doczekać się ekranizacji tego momentu. Podobne oczekiwania miałem wobec ekranizacji sceny, w której Petra uderza Roswalla na ryj mokrą szmatą z półobrotu. Ja chyba jestem jakimś niewyżytym sadystą, skoro oczekuję ekranizacji tylko takich momentów. No ale rozdział zgarnia Emi. Tak jak początkowo nie lubiłem półelfki, tak z każdym kolejnym story arkiem zyskuje w moich oczach. Emi, choć nie rozumie miłości, zdaje się wiedzieć, na czym ona polega, co wprowadza mały paradoks. W moim odczuciu cały tom osiemnasty pokazuje, że darzy Subaru głębokim uczuciem i bardzo mu ufa, tylko jeszcze troszeczkę brakuje, aby przerodziło się to w prawdziwą miłość romantyczną. W sensie kocha go, co nie ulega dla mnie żadnym wątpliwościom, ale brakuje jej jakiegoś impulsu, żeby poszło to w stronę, której pragnie Subaru. Jak dla mnie spoko, bo to buduje postać półelfki lepiej niż inne kliszowe dupeczki, które kochają protagonistów za nic. Żeby była jasność, Rem do nich nie należy. Cóż mam więcej rzec? Rozdział choć krótki, to zarąbisty. No i jeszcze ten Batenkaitos na koniec. Jeśli jesteście wystarczająco spostrzegawczy, to w tomie siedemnastym poznaliśmy Roya Alfarda, a tutaj mamy Leja Batenkaitosa. Żeby przybliżyć wam temat, to właśnie Batenkaitos zaatakował Rem z Regulusem.
Także jak widać jest dwóch arcybiskupów łakomstwa. Chociaż czy na pewno? A wy co sądzicie o tym rozdziale? Dajcie znać w komentarzach. Obczajcie także mojego TikToka, Twittera oraz Instagrama. Na tym kanale widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale. Teraz trzy filmiki przerwy przed tomem dziewiętnastym, gdzie akcje będą grube. Do zobaczyska, ludziska.